Drodzy Chrystusie, w przypadku świętego Stanisława mamy do czynienia z faktem prawie niepojętym z ludzkiego punktu widzenia. Jest głównym patronem Polski, a niewiele o nim wiemy. Wiemy tylko, że się urodził w pierwszej połowie XI wieku, że żył około 40 lat, w czasie, gdy królem Polski był Bolesław Śmiały, że był biskupem krakowskim, wyświęconym najprawdopodobniej za granicami kraju, być może na Węgrzech lub w Niemczech. To są tylko hipotezy, bo święceń biskupich musiało udzielać trzech biskupów, a w Polsce takiej możliwości wtedy nie było. W kluczowym momencie jego życia dochodzi do konfliktu między nim a królem. Przyczyny konfliktu też nie są do końca znane. Pewnym jest, że biskup popadł w niełaskę u króla, posądzony został nawet o zdradę króla. Jak podają kroniki, powodem miało być nieewangeliczne życie i rządzenie króla. Miał on uciskać swych poddanych, być wobec nich okrutny, zaniedbywać państwo, notorycznie łamać prawa moralne. Gdy upomnienie króla nie przynosiło efektów, biskup Stanisław zgodnie z ówczesnymi metodami rzucił na niego klątwę, wyłączył ze społeczności Kościoła. Król rozwścieczony upokorzeniem kazał zgładzić mieczem niewygodnego biskupa 11 kwietnia 1079 roku. Stało się to w kościele świętego Michała na Skałce w Krakowie, podczas gdy biskup sprawował Eucharystię. Ten czyn wywołał bardzo wielkie oburzenie narodu, który stanął po stronie biskupa, a zmusił króla do opuszczenia kraju. Król umarł na obczyźnie 2 lata później, a uznanie dla biskupa pozostało żywe. I to jest dla nas główny argument, że oddolnie lud Boży wyczuł świętość biskupa, wyczuł jego wielkość i ta pamięć przez prawie 1000 lat w ludzie Bożym przetrwała, pamięć i kult.
Dopiero prawie po 200 latach ogłoszono go świętym, przeniesiono relikwie na Wawel. W 1765 roku ostatni król Polski Stanisław August Poniatowski ustanowił order świętego Stanisława Biskupa Męczennika, przyznawany patriotom ujmujących się za ubogimi, uciskanymi, szerzącym polskość, których ewangeliczne, cnotliwe postępowanie było wzorem dla innych. Jan Paweł II nazwał biskupa Stanisława patronem chrześcijańskiego ładu moralnego. Możemy też powiedzieć, że biskup Stanisław jest patronem trudnych czasów. Chcemy dziś podczas Dnia Skupienia mówić o naszej trudnej drodze w świetle życia świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego. Ona należy do tej samej klasy ludzi, co biskup Stanisław, niezwykle odważnych, nie mając za sobą żadnej ludzkiej siły poza wiarą, dającą jej przystęp do Boga, do Jego boskiej mocy. Dzisiejszą uroczystość czytamy z listu świętego Pawła do Rzymian. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Kto zdoła nas odłączyć od miłości Chrystusowej? Prześladowanie, głód, miecz. I dalej apostoł wylicza całą litanię nieszczęść, które też nie są w stanie odłączyć nas od miłości Boga, która jest w Chrystusie. Teksty te doskonale wpisują się w 14-15 rozdział Ewangelii Świętego Jana. Tę mowę Jezusa czytamy od minionej niedzieli przez cały tydzień. A centralne twierdzenie Jezusa w tej mowie brzmi: trwajcie we mnie. To trwanie jest właśnie źródłem siły w trudnościach, bo dzięki niemu może także w nas działać boska moc. Winny krzew, jeżeli ktoś woli inną roślinę, może by sobie wstawić tam jabłoń, śliwkę. Zapewnia gałązkom życie, owocowanie dzięki dostarczanym im sokom. To jest symbol boskiego życia w nas. Życia, które jest wieczne i niezniszczalne. Człowieka można zabić, zniesławić, sponiewierać, ale nie można zabrać mu życia Bożego. Prawdziwie skrzywdzić możemy się tylko my sami, przez grzech.
Przez sakrament chrztu zostajemy włączeni w Chrystusa, stanowimy jedno, ale boskiej mocy może nam brakować w konkretach dnia codziennego, wśród różnych ucisków. Jak to jest możliwe? Pierwsza możliwość jest taka, że nie rozwinęliśmy w sobie Bożego talentu życia, zarodka Bożej mocy. Bóg nie daje nam gotowców. Bóg nie daje dojrzałych owoców, ale nasiona, życie ukryte w ziarnie. <clears throat> Jezus opowiada przypowieść o siewcy, gdzie plon zależy od gleby naszych serc. Potrzebne jest stworzenie w sobie warunków życia łaski, miłości Bożej. I tu nikt nie może czuć się pominiętym przez Boga, który jest naszym Ojcem, a Jezus słońcem, które świeci wszystkim, bez proszenia Go nawet o to. Wina może leżeć tylko po naszej stronie. A druga możliwość jest taka, że pewien zasób Bożej miłości, Bożej mocy mieliśmy, ale mogliśmy go stracić. Nie musi być to od razu grzech ciężki, ale notoryczna niewierność w drobnych rzeczach. Taka postawa minimalistycznej współpracy z łaską prowadzi do choroby duchowej zwanej letniością, czy po grecku akedią, która oznacza duchową anemię, niemoc, słabość, niezdolność do bronienia się przed pokusami, przed różnymi trudnościami. I chyba to jest najczęstszy nasz przypadek, a właściwie obydwa razem wzięte. Ewangelia odczytana w uroczystość świętego Stanisława mówi o Chrystusie, dobrym pasterzu, który oddaje życie za owce. On też to życie oddał. Musiał zdawać sobie sprawę, że niedobrze jest narażać się królowi, ale taka ludzka roztropność nie miała dla niego znaczenia. Upodobnił się do Chrystusa przez zjednoczenie z Nim, przez doskonałą współpracę z łaską i wszystko inne, nawet zachowanie życia przestało dla niego mieć znaczenie.